Siemano ludziska, z tej strony Savander, ze mną jest Bentrado.
No siema.
Jesteśmy na kanale M C H C. W dzisiejszym odcinku wam pokażemy, na jakiej zasadzie działają koksy i potki na nowej, na nowym Minecrafcie jeden sześć. Ponieważ ludzie się podobno pluli, że P V P zanika, że jest gorsze i w ogóle.
Że niby koksy nie mają regeneracji, że są beznadziejne, że Strange za dużo daje. Także jeśli ktoś nie przetestował jeszcze, to ten filmik jest dla was. I możecie obejrzeć, jak to wszystko działa ze strony Solandera.
Mhm. Okej, na samym starcie może wam pokażemy, jakie są nowości w koksach i zwykłych jabłkach. Na przykład zjem zwykłe jabłko. Jak widzicie, dodaje nam dwa punkty absorbacji, to znaczy, że dodaje, dodaje nam dwa dodatkowe życia. Mamy ich łącznie dwanaście. Te życia się nie regenerują, one po prostu są. Jednak to jest jakaś tam przewaga, nie? Zawsze te dwa życia więcej. I w sumie tyle. I daje nam parę, na parę sekund regenerację, która chyba jest taka sama jak była. No i teraz zjem koksa.
Nie ma nic więcej.
Koks daje tak samo nowy właśnie atrybut absorbację. Regeneracja na trzydzieści sekund, tam fire resist i zwykły resist na pięć minut, tak jak było. Ale jest jedna właśnie ważna rzecz w koksach. W tym momencie... Stań Bentrado gdzieś tutaj. Weź włącz survivala.
Tylko sobie chlebek zjem.
Dobrze.
Melonka.
Otóż... No daj game moda, daj zero.
No.
Otóż teraz jak zje, zjedz koksa jeszcze. Jak ktokolwiek zje koksa, to w tym momencie on nie jest tak bardzo <laughs> odpychany. Jak widzicie, jest normalny knok. Kiedyś to było coś takiego, że gość po prostu lata po tej mapie, jakby, nie wiem, dostał flya. Teraz no nie. Po prostu sobie chodzi, bo sobie chodzi. Tak jakby był bez koksa na starszych, na starszych wersjach. W sumie to jest bardzo dobry, do, do, wielki plus.
Tak, jak bije kilka osób, nie wyrzuca tak jak wcześniej, więc można się spokojnie obronić.
Po prostu koks był troszeczkę taki do, do uciekania.
To chyba zostało naprawione.
Tak, to chyba było, w ogóle był to, musiał być to bug jakiś czy coś, ale już się nie pozwoli po prostu naprawiać.
No.
No dobra, co dalej? Mamy Strange'a, tak? Na początek może zjedzmy sobie obydwoje po koksie i pokażemy wam taką przykładową walkę. Na zwykłym pięć dwa i Protection cztery.
Jak to wszystko się odbywa.
Z koksem oczywiście. Na samym starcie zjem koksa, bo to ma być pokazowe. Zjedz koksa.
Jadłem.
Dobrze. No i to ja zaczynam się bić. A jeszcze chciałem dopowiedzieć, że teksturki jeszcze nie ma teksturek z małym ogniem. A stare teksturki są źle działają po prostu na nowej wersji, więc będziecie mieć ogień na cały ekran. <laughs> Jak widzicie, mi praktycznie H P nie schodzi.
I też.
A jak, a jak schodzi, to no kurczę, mi się szybko regeneruje, więc regeneracja raczej została ze starej wersji.
Dobra, to ja przyszłem.
Dobrze, więc zjedzmy te koksy jeszcze raz. Niech się wypalmy się.
Także te przypuszczenia, że regeneracja niby jest na jedynce czy na dwójce są błędne, dlatego że jest to albo trójeczka, albo czwóreczka, no nie wiem. Może są jakieś minimalne różnice, chociaż ich nie zauważyłem aż tak bardzo.
No, może troszeczkę mniej leczy, bo rzeczywiście widziałem czasami u mnie pół serduszka, co w sumie kiedyś się nie zdarzało.
Także można się normalnie bić.
Ale dobra, w tym momencie pokażę wam Strange'a dwójkę, o którą też dużo ludzi podobno się sapało. Że jest za mocna, że w ogóle zniszczy P V P i w ogóle jest przeopiona. Więc wam teraz pokażemy, że
Jest troszeczkę mocniejsze niż wcześniej, jednak, jednak można się bić.
to nie jest taka duża różnica. Chodź tu pode mnie.
Tak. No nie ma dużej różnicy. Dobra.
Więc P V P.
Czekaj, koks jeszcze.
<laughs> Okej. To ja też jeszcze. Okej. Start.
Pokazówka.
Pokazówka.
O ty.
Jak widzicie, <laughs> mi A P jakoś niespecjalnie schodzi. Oczywiście troszkę więcej niż wcześniej, no ale nie jest duża różnica.
Jak było, będzie biło was trochę więcej osób, dobra.
Hełm ci spadł. Hełm ci spadł.
Jak będzie was biło trochę więcej osób, to wiadomo, że do tych trzech serduszek zejdzie. Ale regeneracja jest w miarę szybka. Także
Nie, więc jeden versus jeden, jak się zje koksa, to to w sumie jest walka bez... Tylko po to, żeby zniszczyć komuś seta.
te plotki, że niby jeden versus jeden będzie trwało maksymalnie dziesięć sekund, są błędne. Można się bić tak jak wcześniej.
Ej, bo ja teraz nie mam Fire Resista, ani nie mam koksa. Teraz wam może pokażemy różnicę, a w sumie ściągnij całego seta. Tak samo jak ja, ściągnijmy całego seta. Wypijmy to mleko. Game mode jeden, milk tam. I weźmiemy sobie jeszcze po Strange'u jedynce i dwójce, bo chciałbym pokazać jeszcze ludziom, jaka jest różnica między Strange'em jedynką, dwójką, a bez Strange'a, tak?
No ja wypiłem. Daj mi jedynkę.
Już ci rzucam.
Okej.
Dobra. Więc tak, zrzuc, zrzucę, zrzu, <laughs> rzucę sobie naprzód, rzucę sobie naprzód Strange'a jedynkę.
Rzucisz.
Ty też sobie rzuć i mnie walnij. Jeden H P mi zabrało. Ja wezmę teraz dwójkę. Jemu zapewne półtora. Półtora H C?
Pełna serduszka.
Teraz ty mnie walnij jeszcze.
Masz dwójkę?
Mhm. Znaczy, ty musisz mieć dwójkę. Teraz poczekajmy za chwilę. Mil musimy wziąć Milka. Troszkę spieprzyłem. Mogliśmy na początku w ogóle wziąć. Eee, mogliśmy wziąć od razu zwykłej rączki i walnąć. No dobra.
Ogółem reasumując, teraz trzeba trochę więcej się wysilić, używając te potki koksa i sprawdzać pasek, bo no jest troszeczkę inaczej niż było.
Dobra, walnij mnie z łapki zwykłej. Znaczy ja cię walnę. Zabrał ci pewnie pół serduszka. Ty też powinieneś mleko wypić.
Tak, pół serduszka.
Pij mleko. Będziesz wielki. <laughs> Mhm.
Okej.
Walnij. Pół serduszka. Jest tak, no, różnica jest duża, tak? I żeby, żeby z łapki walnąć półtora serduszka, to jest coś, tak? Można stwierdzić w sumie, że Strength dwa rzeczywiście troszeczkę się no, poprawił, jest mocniejszym, teraz mocniejszą potką, którą w sumie warto robić, bo kiedyś Strength dwa, Strength jeden chyba nie, nie różniło się aż tak bardzo. Przynajmniej takie mam wrażenie. W sumie nie wiem. I, i co dalej? No i tyle.
Jeszcze może pokażemy wam, jak jest z koniami, bo ostatnio dużo osób się o to pytało i to jest chyba najbardziej yy, rzucająca się w oczy nowa modyfikacja, czy nowy dodatek w jeden sześć. Yy, na serwerze już
Tutaj mamy koniki. Do mnie się teleportuj. Chodź do mnie.
Na serwerze na początku będzie bardzo mało tych koni ze względu na to, że jest bardzo dużo bugów.
W sumie jeżeli w ogóle, bo one, one, lubią, one lubią przechodzić przez ściany. Poza tym yy, konie, na przykład powiedzmy kliknę teraz Bentrado. Koń znika. Bentrado teraz jak wejdzie na serwer, on już nie będzie miał konia. Inna jest, inna jest sytuacja jest, jeżeli... A jednak masz konia.
Po kiku mam konia, ale jakbym się przeteleportował do ciebie, to koń by został.
Yy, aha, no chyba, że tak. Bo w sumie nie... W sumie była taka, albo może inaczej. Czasami jest tak, bo jak wcześniej z szatanem testowaliśmy, szatana wykikowałem z serwera, a w sumie to szatan mnie wykikował i mi koń znikł spod nóg. Jednak po wylogowaniu koń nie znika, ale po przeteleportowaniu, przeteleportuj się do mnie. Zobaczmy. W sumie teleportacja tu by bardzo dużo zależało od... Koń, zo...
Także konik został, a ja już się przeteleportowałem.
koń, konik został, no właśnie. I w tym momencie troszeczkę to takie głupie, bo powiedzmy jest dom gildijny, tak? Znaczy G-dom. Używacie G-dom, koń sobie jest tam w tamtym miejscu i on tam zostanie, no.
No i nie idzie nic zdziałać na to.
Poza tym konie się dość często budują, bugują.
Jeszcze pokażę wam, że można się wylogować i konik też się wyloguje razem z tobą. Ze mną.
I zostanie.
Jak się zaloguję, mam go z powrotem, ale jak zejdę z niego i się wyloguję, to on zostaje. Także trzeba by go było przypinać, ktoś by mógł na niego natrafić, zabić.
No i w sumie po to są te liny, nie?
Niby są po to, ale wiesz jak to jest. Ktoś podejdzie, zabije i takiego konia będzie ciężko zdobyć.
<laughs> Chodź, koniku, za mną, chodź, chodź. No ale ogólnie rzecz biorąc, yy, no koniki są jeszcze dość mocno zbugowane. Zacznijmy od tego, chodźmy, choćby chodzenie na boki. Albo w ogóle wbijanie się w ściany i chodzenie w ściany.
Tak, chodzenie bokiem, wbija się w ściany, buguje klocki.
Przechodzi przez klocki.
Troszkę bez sensu. W ogóle prędkość jest zbyt duża. Na przykład teraz jak jadę, to tak mi trochę zacina. Można jechać na świecy też.
Poczekaj, podaj, podaj mi ten. Yy, weź zejdź z konia, jak możesz. Pokażę im.
Oj, <laughs> dałem mu jabłko, dobra. Widzicie, zasuwam i w sumie mi też ścina, to jest w sumie dziwne. Możemy skakać, <laughs> no ale to akurat o koniach możecie się więcej dowiedzieć oczywiście z innych filmików pokazujących je. Tylko że my po prostu tutaj to jest nieopłacalne dawanie koni na serwer w tym momencie. Są za bardzo zbugowane, wbijają się w klocki.
Tak. Jeśli to może kiedyś poprawią, bo póki co jest tragedia, to wtedy na większą skalę te koniki damy. Ale jak na razie na to się nie zapowiada.
Czekaj, pokażę taką jedną rzecz.
Będzie kilka takich do przetestowania.
Tutaj zrobimy taki ten, dziurę, dół. Wezmę sobie z konika tutaj jajko. <laughs> O, widzicie? Respi- patrzcie, one po prostu one się automatycznie w ściany. Nawet ta, ten... To, ja nie wiem, czy to jest koń, czy to jest... Yy... Nie, to nie jest koń. <laughs> Czekaj. To jest osioł. No ale patrzcie, no te konie po prostu...
Możemy sobie wytłumaczyć, że niby z ludźmi jest tak samo, nie? Ale ty możesz się z tego wydostać poprzez naciśnięcie klawisza, a koń <laughs> raczej nie ma sztucznej inteligencji aż tak rozwiniętej, żeby siedząc w ścianie wyjść z niej.
One... One nawet jak... Znaczy w sumie zobaczę te konie. One, patrz, przechodzą przez ściany. Widzisz, to ten koń za chwilę będzie <laughs> sobie stąd wyjdzie. Nie wiem, konie możliwe, że mają źle ustawione hitboxy czy coś, może ten deseń.
Tak. Potem jak testowaliśmy, można było przejść spokojnie przez tę klatkę.
Modele źle zrobione. No. Dobra, to w sumie tyle chyba na temat koni i P V P.
Tak, to są chyba najbardziej oczekiwane i najważniejsze rzeczy, których się chcieliście dowiedzieć.
I konie mi się zdaje, jeżeli w ogóle będą, to jeszcze to pewnie dla V I P-ów i to też jeszcze niespecjalnie, bo po prostu się bugują, no i to jest masakra.
Mhm.
Na pewno nie teraz. Możliwe, że w nowej, w następnej edycji lub po prostu po aktualizacji samego Minecrafta.
Jeszcze dodam od siebie, tak, nie pytali, kiedy ta nowa edycja. Dzień przed startem nowej edycji na sto procent poinformujemy Was o tym na Facebooku. Myślę, że to będzie ten tydzień, ale są trochę komplikacje z tak zwanym Bukkitem, z kodem źródłowym.
Z kodem źródłowym,
No i trzeba trochę czekać, żeby to wszystko doszlifować.
który trzeba przepisać na nową wersję.
Tak, bo bugów jest bardzo wiele. I lepiej nie wypuszczać serwera bez jakichkolwiek zabezpieczeń.
No. Mhm.
Także no musicie się jeszcze uzbroić w cierpliwość i poczekać chwilkę.
Grać na razie na starej edycji jeszcze, pobić się, poćwiczyć.
Tak.
Albo najlepiej w ogóle zacząć grać sobie na <laughs> singlu albo z kumplami na nowej edycji i zacząć się bić, bo to jest troszeczkę inna, troszeczkę inaczej to wygląda niż w starszej wersji.
Nowa edycja, tak jak wspomniałem wczoraj na spotkaniu, jak udzielam się, ten, udzielam się na forum, jak mówiłem w filmiku, no będzie, na pewno będzie lepsza od pierwszej, będzie bardziej zaostrzony regulamin, będzie taka bogatsza w ogóle w pluginy, w cały system rozgrywki.
No, no, update'cie.
Także no wolimy dopracować wszystko do zera, żeby później nie trzeba było wstawiać tej edycji jeszcze raz.
No właśnie. Dobra, więc w sumie to już jest na tyle, co chcieliśmy wam pokazać w tym odcinku. Najważniejsze to były koxy i P V P, to reszta to już takie poboczne. Okej.
Tak.
Okay. Więc Na razie.
No, do zobaczenia na nowej edycji.
To był kanał M C H C, Sawander i Bentrado na czele.
Na pewno na tym...
Pa, pa.
Jeszcze tak dodam, że na tym kanale będzie kilka, kilka nowych filmików na nowej edycji. Będziemy go odświeżać częściej, więc wpadajcie i oglądajcie.
Czy będzie czego więcej? Bo przycięło.
No więcej filmików.
A filmików, no bo cię przycięło. Będzie więcej filmików, tak. Dobra. No to siema na rapa.
No trzymajcie się, cześć.
Cześć.